Hej, co słychać? Witajcie z powrotem. Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zawinął lotniskowiec Arasaki? Nazywa się Kujira, czyli wieloryb. Podobno korporacja zdecydowała się wywieźć go z Japonii, bo obawiała się, że ktoś może zechcieć go zatopić w celach naukowych.
Oye, despacio.
Nie. Porque tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana. Yo también te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
A co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie. Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Zabawne.
Co?
Z zewnątrz wygląda niepozornie, a w środku dobijano najlepsze kontrakty w Night City.
Czas to zobaczyć na własne oczy. To co, jedziemy? Chodźmy. Uwierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Ta? Nie wiedziałem.
Serio? Ale to było dawno temu, jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn. Czeka na nas.
Yo, Dex, jest tu takich dwóch, mówią, że do ciebie. A? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie wodę.
Tak zrobimy, amigo. O tak. Serce Night City. Słyszysz?
No to czemu się nie
Jak tętno.
Wyszedłem.
Hej.
Siadaj, zaraz was obsłużę.
Wyobrażasz sobie Susan Forrest?
No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Dla mnie nic.
Serio? Nie, no ja tam świętuję.
Ja pierdolę. A niech ci będzie. Tequila Old Fashioned z kropelką piwa i chili.
Znaczy jeden Johnny Silverhand.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłem.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Załóżmy, że chciałbym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Wysokie wpisowe.
Wszyscy umrzemy, ale nie każdy zostanie zapamiętany. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Z plotek na twój temat. Powodzenia.
Dzięki.
Tędy.
Duży jesteś. Trenujesz?
Nie.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Nie.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Mhm.
Co za gość.
Tutaj.
Tak, Excelsior. Gotówką jak zwykle. Muszę kończyć. Jest i pan V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Eee, fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do pana V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
Nieźle. Tak bardzo mnie polubiła, że zaproponowała mi nowy układ.
Nowy układ?
Mhm. Taki, w którym dzielimy się z nią kasą pół na pół, bo przecież nie potrzebujemy fiksera.
Co?
<clears throat>
Bez fiksera. <laughs> To mi się podoba. <laughs> Ech, klienci nigdy się nie nauczą. Dobrze, że mówisz mi o tym wprost. To, panie V, to może być początek długiej i owocnej współpracy. Śmiało.
Nawet nie wyglądasz na wkurzonego.
Zbyt długo żyję w Night City, żeby się wściekać za każdym razem, kiedy ktoś próbuje robić mnie w chuja. Parker nie jest pierwsza i nie będzie ostatnia.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce. A teraz pytania.
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Harry Conwell.
A jaki jest cel wizyty panów Conwella i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Teraz. Świeżakom daję trzydzieści procent, ale w waszym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniecie czterdzieści. Bonus za twoją uczciwość, V.
Dzięki, Dex. Doceniam. Chociaż kasa nie jest dla mnie najważniejsza.
Ta? To ciekawe. A co w takim razie?
Może po prostu chcę się odpłacić Arasace.
Stare urazy bolą najbardziej, co? Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko. Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O, teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
A ty co myślisz o planie?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
To co, jedziemy? Czy masz coś jeszcze?
Muszę coś jeszcze załatwić przed akcją.
Jasne. To spotkamy się przy Delamainie. Tylko nie zapomnij się przebrać.
Nie pracowałem tam. Widziałem stare zdjęcia wodnych leopardów.
Masz problem?
Logo Petrochemu mieli kurwa.
Myślałem, że że kurwa.
Serio myślałeś, że mnie